Jeszcze a propos pielęgnacji przyszła mi taka myśl do głowy i nie będą to materiały dla osób, które szukają rozrywki i tak dalej, bo tutaj pokazuję przede wszystkim swoją historię, swoją drogę na szczyt i mój mocny mental, bo on jest przede wszystkim podstawą tego wszystkiego. Tak samo jak kiedyś dostałem hasło, że bażant śmierdzi piwnicą i czego się nie boję od pewnej kobiety i chciałbym, żeby mi w piwnicy tak śmierdziało. Tak samo nie, nie boję się poruszyć tematu. Tak samo a propos silikonów i tego całej otoczki, w jaki zły sposób przygotowałem wcześniej po prostu też się do zawodów, bo broda i była prostowana, i była używana suszarka, teraz nie ma absolutnie nic. Dorosłem do tego po prostu, żeby zajść na sam szczyt, zarówno pod względem i mentalnym, i zarówno pielęgnacyjnym. Także często gdzieś tam wdaję się w dyskusję, bo jak ludzie polecają jeden drugiemu silikonowe specyfiki i nie zdają sobie sprawy, że dimetikolon i cyclopenotynoksynolaty to największe gówno, jakie może być. I mój producent, jak umawialiśmy bazę serum i powiedział, że właśnie może być oleista, wodna i silikonowa, to absolutnie pod silikonową nawet by się nie podpisał, bo ja nie chciałbym takich specyfików. Tak samo nie boję się powiedzieć, że ostatnio jeden brodacz, który mega był zachwycony serum od samego początku, ostatnio mi rzucił takie hasło, że serum co miało zrobić, to zrobiło i tyle. No ja się nie zgodzę, ponieważ te serum jest to po prostu pogotowie dla, roda, dla brodacza, regeneracyjno wzmacniające i one robi cały czas robotę. I szczególnie teraz, przygotowując się do zawodów, mega mi pomogło i tak samo łącząc z odżywką, o której wspominałem, ponieważ ma w sobie ekstrakty z aloesu, skrzypu polnego i kwiatu kasztanowca, więc daje to mega kombo dla odżywienia i to odżywienie jest jeszcze większe. Tak samo jeżeli mamy powiedzmy ciepło, lato i tak dalej, to nasza broda mocno dostaje w kość, więc opinie zwrotne brodaczy nie tylko, że zagęszcza, odżywia i poprawia, jeszcze bardziej mnie w tym umacniają. Nawet ostatnio rozmawiałem z Dominikiem i powiedział, że zapomniał wziąć swojego bażanta na wczasy i mega dojechał brodę i od razu jak wjechał bażant po, po wczasach, także mega ją odżywił i zregenerował, więc to wszystko działa i no nie rozumiem opinii ludzi, którzy czasami mogą takie hasło rzucić, ponieważ pielęgnacja to nie jest tylko serum, to jest też to, w jaki sposób dbasz o siebie, jaki jesz, stres, inne produkty, tak zwana wodna, mokra pielęgnacja, szampon, dobra odżywka, więc no jeżeli ktoś myśli, że serum jest złotym środkiem na wszystko i cała reszta może leżeć, no to nie jest. Serum jest to wisienka na torcie w męskiej pielęgnacji i ja jestem tym najlepszym przykładem.